Witajcie, moi drodzy, w dzisiejszej recenzji. W dzisiejszej recenzji Wam pokażę prezentację i pierwsze uruchomienie lampy sufitowej z firmy Xiaomi o modelu Yellight Arwen 550C. Ok, i tak właśnie wygląda ta lampa. I tą lampę możecie połączyć za pomocą aplikacji Xiaomi Home. Jeżeli chodzi o skonfigurowanie tej lampy, to nie jest to wcale trudne. Są dwie opcje. Możecie, jak klikacie w dodaj urządzenie, zresztą ja Wam to później pokażę, albo skanuj. I tam jak jest skanuj, to jest, to jak wiecie, jak wyglądają kody na produktach i musicie go zeskanować. I już wtedy wam się pokaże ta lampa. I będziecie musieli ją połączyć z siecią Wi-Fi. I później ta lampa Wam będzie działała. A jak jest, bo to było teraz do funkcji skanuj, a teraz jeżeli chodzi o funkcję dodaj urządzenie, to klikacie w dodaj urządzenie i szukacie lampy sufitowej i tam się ona powinna pojawić. I robicie to samo, czyli tam najpierw jest takie jakby, ale pamiętajcie, że musicie tak włączyć i wyłączyć aż tak 6 razy, aż lampa nie będzie mrugała. I wtedy będzie parowanie, później jeszcze i później będzie trzeba połączyć się z tą siecią Wi-Fi. Ok, więc właśnie już Wam pokazuję. Tak wygląda pilot. Już Wam pokazuję. To jest pilot. I już Wam nawet to pokażę. Jak widzicie, i tutaj mamy pierwszy. Poczekajcie, bo mi tutaj coś ostro się rozjeżdża.
Czekajcie chwilę, bo mi tutaj telefon gubi ostrość. O, już mi znalazł. I tutaj jak jest on, no to wiadomo, to włączacie lampę, a off to wyłączacie. Tutaj takie słoneczko jakby. Przepraszam, bo znowu mi się ostrość rozjeżdża. O, już się poprawiła. U mnie ostrość. To tutaj zaświecacie. Już wam to pokazuję. Tam jeszcze są w rogu ukryte. Też tam są takie, jakby to można powiedzieć, tam też takie lampeczki są i one wtedy się zaświecą. M to możemy zmieniać kolor światła, w sumie to barwę światła na ciepłą i na zimną, bo na tym świetle tylko, nie na tych lampeczkach, tylko na tym świetle można zrobić tylko barwę białą albo nie białą, przepraszam, barwę ciepłą i zimną. Czyli kolory to są biały i żółty, wiecie. Okej, no to w takim razie to już tyle właśnie z prezentacji, a teraz przechodzimy do włączania tej lampy. Klikamy w on i już wam tutaj pokazuję. Widzicie, lampa się włączyła. Aha, jeszcze tutaj macie taki plus, minus, plus, minus. Tutaj możecie rozjaśniać i zobaczcie to, jak to teraz daje. Teraz w całym pokoju jest jasno. Możecie również ściemnić. O, nie wiem, czy widzicie tutaj tam u góry i tam właśnie też. O, widzicie takie światełko niebieskie? Jak widzicie, no to są właśnie te lampeczki te małe. Okej, i jak zmienimy, to widzicie, pojawia się teraz barwa ciepła. I tutaj taka jakby zmieszana, czyli wszystko razem. Że to jest i barwa ciepła, i barwa zimna i ciepła. Nie, poczekajcie no. Nie, tutaj jest biała. Czyli to jest zimna barwa. Okej, i tak to na razie wygląda.
I właśnie teraz wam pokażę, jak sterować tą lampą z telefonu. Okej, właśnie i teraz jestem w aplikacji Xiaomi Home i tutaj właśnie już jest lampa sufitowa Yellight i znaczy tam jest dalej, jak to mówiłem tam na początku filmiku, czy tam jak mówiłem, czy będę dzisiaj recenzjował. I tak, tutaj mamy światło, chyba to podstawowe, czyli to jest światło, to nie są te lampeczki, tylko to jest te duże światło. Ta duża lampa to jest. A światło otoczenia to jest to światło, co jest tak koło, co mówiłem, że to są te lampeczki. Okej, tutaj macie informacje. I macie tak, opóźnienie wyłączenia, to tutaj możecie harmonogramy sobie ustawić, jak lampa w sensie, kiedy ona ma wam się włączyć i kiedy wyłączyć. Liczba jest dowolna, więc możecie ustawić sobie dużo tych harmonogramów. I tutaj światło nocne. No i możecie również zmienić nazwę urządzenie i ulubione, że to ma być ulubiona i na to jest usuń urządzenie, no to usuń urządzenie, no to nie jest to. I tutaj macie nazwę urządzenia. Lampa sufitowa Yellight Arwen 550C. Zostawiamy i tak to wygląda. Ok, no to teraz właśnie włączamy to światło tutaj, tutaj nie interesują na razie nas te lampeczki tamte, te są koło tej dużej lampy. I tak, i najpierw mamy tak funkcję wyłącz słońce, czyli jak ma to świecić, widzicie, tutaj jak przeszło, no to tutaj też się kolor zmienia. Na żarówce, choć teraz nie jestem w stanie wam tego pokazać, to widzicie, znaczy nie widzicie, ale tutaj na ekranie możecie zobaczyć, że się zmienia światło i również jasność.
Się też zmienia. Ok, to teraz włączamy światło tej otoczenia. I zobaczcie to. I tutaj możemy sobie robić takie swoje kolory. Na przykład widzicie, możecie zrobić żółty. Tutaj macie kolory do wyboru. Te, które wam teraz pokazuję. Możecie nawet zmiksować, znaczy w sensie zmiksować, czyli jakby tak połączyć, że jak widzicie, tak jest na przykład, mogę wam pokazać na przykładzie, że żeby zrobić fioletowy, no to tak między niebieskim a fioletowym, to między tak niebieskim a różowym musi być. A jak się chce bordowy, no to gdzieś, nie wiem, gdzieś bardziej tak w okolicach czerwonego albo tak czerwonego a różowego. Ok, przełączamy na, nie będzie na niebieski, tak jak było. I tak, i tutaj mamy jeszcze taką funkcję księżyc, gdzie nam wraca do tej, jakby to można powiedzieć, do tej, do tej barwy ciepłej i ściemnione. I tutaj możemy sobie ściemnić, bo nawet na maksa można ściemnić. I rozjaśnić to też można, wiecie. I macie również ulubione, czyli że możecie sobie zrobić jakiś swój kolor. O, tutaj macie jeszcze zalecane. Na przykład przytulny dom, czas wolny, wieczór filmowy, światło nocne, migotanie świecy, tryb czytania nawet jest. Fajne, nawet inne tryby niż w żarówce Xiaomi, którą też nadal posiadam. I teraz właśnie jest teraz włączona. I tutaj ulubione, no to możecie tworzyć swoje własne kolory i nazywać je. Tylko pamiętajcie, że nie możecie robić zbyt długich nazw, bo jak są za długie, no to widzicie sami, że się mieści, albo jest napisane zbyt długa, czyli jest zbyt długa nazwa. Więc my jakoś tak, nie wiem, w skrócie napiszcie.
No i tak to wygląda. Ja zrobię teraz sobie na barwę zimną. Ale powiem, że teraz nie świeci światło. Bo jeszcze też można zrobić tak, że można wyłączyć sobie to podstawowe. Ale tu już wam wstawię tego zdjęcie, bo nie dam rady teraz wam tego pokazać. Jak wygląda, jak jest oświetlenie bez tych lampeczek i z tymi lampeczkami, czyli z tym oświetleniem otoczenia. Więc na razie, więc tak to się prezentuje. Jak widzicie, możemy wyłączyć tutaj i tylko, że tak pamiętajcie, że musicie przyłączyć się na światło otoczenia. I teraz i naprawdę teraz ładnie to wygląda. Okej, no to w takim razie... Aha, jeszcze chciałam tylko pokazać, jak to się robi. Na przykład jak chcę wybrać sobie jakiś taki fajny kolor, na przykład wybiorę sobie biały i twierdzę, że mi się on spodobał. Tutaj widzicie w prawym rogu koło nazwy lampy, jak jest takie serduszko. To klikacie właśnie w te serduszko i tutaj do ulubionych. No na przykład ja sobie to nazwę barwa biała. Albo barwa zimna biała. Napisałem białą, ale by było. I widzicie, jest dodano do ulubionych. Jeżeli jest takie coś, już nie ma zbyt długa, no to wtedy właśnie to się znajduje w ulubionych. Gdzie to znajdziemy? Jak jest zalecane, to tutaj obok macie ulubione. I widzicie, tutaj macie. Teraz właśnie sobie zrobię taki inny kolor. I wchodzę do ulubionych. Klikam zastosuj, jak widzieliście. I jest zastosowana pomyślnie. Więc jak widzicie, i tak to na razie wygląda. I już i to już by było, jak widzicie, na tyle z tej aplikacji. Okej, i właśnie jak widzieliście, to ja właśnie wam, jak pokazywałem wam na telefonie, jak to się, jak się to w ogóle obsługuje, I ja jeszcze wcześniej wyłączyłem wam, znaczy wyłączyłem lampę, by na telefonie ją włączyć, by wam pokazać, jak to wygląda, więc od razu powiem wam, że od razu lampa się zaświeciła i reagowała na to, co robię właśnie w tej aplikacji. Mam nadzieję, że to zrozumieliście i będziecie to wciąż rozumieć. I tak to na razie wygląda. Więc w takim razie to już byłoby na tyle właśnie w tej recenzji. A zatem przechodzimy do podsumowania recenzji. W dzisiejszej recenzji Wam pokazałem prezentację i pierwsze uruchomienie lampy sufitowej z firmy Xiaomi o modelu Yellight Arwen 550C. Pamiętajcie o tym, byście mnie obserwowali, subskrybowali i jak przycisk subskrybuj, tak jak już mówiłem wczoraj, jak będzie świecił na szaro i będzie napisane subskrybujesz, to to właśnie oznacza, że wtedy mnie subskrybujecie i też pamiętajcie o tym, żeby mi dać dzwoneczka, jak możecie. I jak będziecie mogli dać, no to wtedy jak będzie taki dzwoneczek, jak będzie dzwoneczek, gdzie będzie napisane wszystko, to wtedy będzie napisane, będzie otrzymywał wszystkie powiadomienia z tego kanału. I jak wtedy będzie coś takiego napisane, to to oznacza, że będziecie informowani na bieżąco o tym, jak wstawię jakiś nowy filmik na moim kanale. Okej, to zatem ja się z wami żegnam i zapraszam was do mojego kolejnego filmiku bądź recenzji na moim kanale.